Dobrý den, vítám vás na prvním ročníku Konopex Ostrava. Na tomto veletrhu vás čeká zhruba padesát pět vystavovatelů z celého světa, máme tady, no z celé Evropy dá se říct, máme tady lidi ze Španělska, ze Slovenska, z Polska, z Británie, samozřejmě z České republiky. Oglądajte Cannabis News, Jando Koupil, Konopex Ostrava.
Cześć, jesteśmy firmą Joint Brothers zajmującą się produkcją desek do kręcenia jointów. Mamy parę modeli, zaczynając od najmniejszych, gdzie mamy miejsce na zapalniczkę, bletki, filterki. Yy, drugą opcja do bong ze schowkiem, trochę większa, bardziej zaawansowana, yy, z miejscem na bletki, filterki, posiadająca pojemnik drewniany oraz yy, crusher z mosiężnymi pinami. Robimy deski customowe na zamówienie. Nie mamy ograniczeń co do wzorów oraz grafik desek. Każdy może wybrać własną grafikę, jaką chce mieć na desce, zaprojektować własny kształt oraz to, co chce, się, żeby się w niej znajdowało.
So you have uh, uh, almost zero T H C and have uh, like two percent of C B D. And then you have some terpenoids, flavonoids, which are also useful or, or making some effects in, in, uh, therapy. So ideal is vaporization. This is a special device for, uh, medical hemp vaporization. Can you plug it, please? <laughs>
No i to jest bardzo ładne.
Then you place this mouthpiece.
You wanna try?
Yeah. Push it with your mouth and... No, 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 okay.
Witajcie. Chciałam się od Was dowiedzieć, em, jak to wygląda e, z legalizacją w Czechach. E, Powiedzcie mi, czy można tu mm, mieć legalnie przy sobie marihuanę, można ją sadzić w domu, em, czy nie wiem, można mieć jakąś konkretną ilość przy sobie tego? Powiedzcie, jak to wygląda.
Tak, dzień dobry bardzo, witam. A, Przedstawiam pana Tomasza, który jest w stanie w swoim projekcie Trawa e, dostarczyć takie informacje e, klientom, które są zgodnie z prawem czeskim. Teraz bym go poprosił, będę tłumaczem tylko. E, Tomek, pani się pyta, jaka jest współczesna, jaki jest współczesny. To znaczy, e, sytuacja według paragrafu e, czeskiego sto sześćdziesiąt siedem e, jest taka, że e, jakiekolwiek substancje, które są na liście substancji zabronionych, e, nie wolno e, publicznie e, używać w jakikolwiek sposób.
sto šedesát sedm, devadesát. Aby to člověk mohl používat předepisování léčebného konopí.
To znaczy, jeżeli chodzi o konopie lecznicze, to wtedy z tą wyższą zawartością niż mają te konopie techniczne lub włókniste, to wtedy musi mieć tylko od lekarza przez pewną procedurę wypisany na pewną diagnozę, wypisany recept i taki lekarz, nie jest każdy jeden, musi przejść przez taką, można powiedzieć, papierową walkę.
Kurz.
Na to się nazywa kurs legalnie. <laughs> E, oczywiście to jest to procedura e, bardzo ścisłych e, prawideł, można powiedzieć. E, I tylko taka marihuana wtedy jest dozwolona do e, użycia, do leczenia.
Czy, czy jest jakaś ilość, którą możemy mieć na przykład przy sobie na ulicy i zatrzyma nas policja? Czy, czy jest jakiś taki limit?
Existuje nějaký stupeň tolerancji.
A zde může být maximální sazba i šest let odnětí svobody.
To znaczy się, jeżeli z konopiem z wyższą zawartością T H C się handluje, to jest oczywiście paragraf, sprawa, problem. Może aż sześć lat posiedzieć w pudle, nie? Do dziesięciu gram rozmawiać o jakiejś formie tolerancji, ale oczywiście to jest pod mandatem karane.
Czyli jeżeli mam przy sobie dziesięć gram, to może się to skończyć e, ewentualnie mandatem, czy czymś więcej?
A myślę, że zależy od nastroju, od kwality.
E, tego materiału, e, jakim sposobem on jest używany. To znaczy tutaj byłem świadkiem, że zawsze e, takie wykroczenie się skończyło mandatem. Nie?
Czy można mieć jakieś ilości w domu, nie wiem, pięć krzaków na przykład na własny użytek tylko i wyłącznie?
Może być pięć semen, może być pięć roślinek.
Ale i tak to je přestupek, mám takový pocit.
To znaczy się pięć krzaczków można uprawiać, z tym, że jak one przejdą w zawartość wysoką T H C i osoba jest łapana, znaczy wyłapana już przy suszeniu, to już, jeżeli to jest powyżej tych dziesięciu gramów, to już może być sprawa.
To není trestné.
Co to jest ta wysoka zawartość T H C? Czy jest jakiś limit ustalony?
Ten, ten limit jest od, dowożony od konopi włóknistych. Jeżeli one mają e, do zero przecinek trzy procent, to jest legal, nad zero przecinek trzy procent jest po prostu, to już jest wysoki ten. Ale też e, trzeba powiedzieć, e, jeżeli w roślinie e, się znajduje e, siedemkrotnie więcej na przykład e, C B D, co jest cannabidiol, e, i przekroczy na przykład na zero przecinek pięć procent T H C, no wiadomo, że taka uprawa jest pod C B D, nie po T H C, co na przykład zdar-, zdarzało się w, w byłym roku agrarnym, e, który był dwieście lat, e, taki nie był, taka susza dwieście lat nie była, nie? To może na różnych, e, pod różnymi wpływami, e, to konopie tak się zachowywać. Po prostu zawsze trzeba zważyć niebezpieczność takiego działania.
Metrowy, czy to ty? Tak, dobry wieczór, redaktor terenowy Groszek. Rolls, czyli kolejna stacja polsko-holendersko-amerykańska Lubli z Lublina.
Cześć, Maciek, Rolls Polska. Chciałem Wam opowiedzieć chwilkę o filtrach, które robi ten czeski producent, a którego jesteśmy dystrybutorem w Polsce. Więc e, filtry mają kilka właściwości, które odróżniają je od innych filtrów dostępnych na rynku. E, jest to po pierwsze lepsza bawełna, która jest użyta wewnątrz. E, filtry posiadają otwory zasysające, które na skutek podciśnienia, które się wytwarza lepiej, dzięki temu bibułka przylega do filtra. Posiadają otwory, które chłodzą dym o jakieś dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt stopni i ich długość jest taka, że e, bardzo ułatwiają skręcanie. E, występują w kilku wariantach. W takich wariantach kieszonkowych pakowanych po dziesięć, w wariantach, e, w opakowaniach V I P po, pakowanych po sześćdziesiąt sztuk i w opa-, w opakowaniach V I P X L pakowanych po osiemdziesiąt sztuk. E, i występują też w dwóch rozmiarach, e, w cieńszym i w grubszym. E, poza tym, e, Dostępne już niedługo będą także na polskim rynku e, takie boksy wypełnione akcesoriami do palenia. W środku są bibułki, filtry, popielniczki, pudełeczka na stafik. E, I poza tym e, tego typu filtry robimy też na różne wydarzenia, na promocję płyt. E, Ostatnio robiliśmy e, coś takiego z metrowym do, przy promocji jego mixtape'u. Od niedawna możecie palić złoto. Złoto się nie pali, ale takie jest hasło tych bibułek. Wykonane są z dwudziestoczterokaratowego złota. Głównym inwestorem tej marki jest raper Tiga. E, również dostępne są w Polsce e, na bletki kropka com i na bletki kropka com dostępne są również te filtry, o których przed chwilą mówiłem. Chciałbym Wam jeszcze e, powiedzieć o tym. To jest dla osób, które e, nie potrafią kręcić, e, a chciałyby kręcić perfekcyjne skręty. E, To jest sz- szwedzki produkt akurat, też jest dostępny w Polsce e, i mega ułatwia skręcanie.
Jah, Rastafari Selassie, love and peace.
Cannabis News.
Keep, keep watching Cannabis News.